Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z albumem. Z albumem stworzonym specjalnie dla Asi Szulik jako niespodzianka urodzinowa. Mam nadzieję, że jej się spodoba i że będzie zadowolona i zaskoczona. W tle będziecie słuchać moją Marysię, która postanowiła się właśnie obudzić i nie spać. Więc trzymajcie za mnie kciuki, żebym wytrzymała do jej kolejnej drzemki, bo <laughs> może być ciężko. Cały album jest wykonany na kolekcji piątku 13 Hello Beautiful. Chyba ta kolekcja nie jest już dostępna, ale ja ją tak bardzo lubię, że zrobiłam sobie zapasy. Lubię ją strasznie za to połączenie kolorystyczne, bo jest i czerń, i szarość, i zieleń, i te piękne, to jest chyba magnolia, magnoliowe kwiaty. Także strasznie, ale strasznie mi się podoba. Na ostatniej kartce mamy elementy do wycięcia, które użyłam jako ozdoby do stron. Ta naklejka, którą tutaj widzicie z przodu, oczywiście na okładce mamy kompozycję kwiatową, kompozycję typu layout, napis album z wykrojnika i taką malutką kompozycję w rogu, żeby nie było tutaj z tej strony pusto. Ta naklejka, którą tutaj widzicie, to jest naklejka z najnowszej kolekcji Graceful z piątku 13, przepraszam, z Mintay Papers z kolekcji Graceful. To jest ta najnowsza kolekcja. Strasznie mi się podoba, bo ona jest podobna do kolekcji Dreamer, też Mintay by Karola. Mintay Papers <laughs> naszej Karoli. Ona jest strasznie podobna do Dreamer, którą też bardzo lubiłam, a której niestety Karola już nie dodrukowuje. W środku jest 6 kart. Album ma 18 na 13 na 7 cm. Jest wykonany na bazie z Eco Scrapbookingu. W środku znajdują się napisy z kolekcji też mintajowej z Lady. Bardzo fajnie się wkomponowały i kolorystycznie, i tematycznie. Także zaczynamy. Pokażę Wam, co jest w środku. W środku są strony typowo layoutowe, tak jak ta. I one mają tutaj miejsce tak przygotowane, żeby można było spokojnie tutaj umieścić zdjęcie. Maty są o pół centymetra większe, więc spokojnie, spokojnie będziemy mieć jeszcze ramkę dookoła. Maty są przygotowane pod zdjęcia 9 na 13 i 7,5 na 10. Tutaj mamy stronę layoutową, tutaj mamy jeszcze ukryte miejsce na zdjęcia. Oczywiście klapeczki są na magnes. Kolejna strona to strona layoutowa, ale na zdjęcie 7,5 na 10. Tutaj mamy kieszonkę z tagami.
I tak jak mówiłam, te napisy są z kolekcji Lady. Kolejna strona to jest, po środku ma taką klapeczkę ukrywającą ptaszka, <laughs> jakkolwiek to nie brzmi. Kieszonka, w której umieściłam kilka mat na zdjęcia. Kolejna strona to jest layoutowa, czyli mamy tutaj matę na zdjęcia z kwiatami, ale z tyłu jeszcze nie doklejałam do końca maty i można wsunąć od góry dwa tagi. Te kółeczka, nie nity, tylko wypadło mi z głowy. Ale to jest oczywiście We Are Memory Keepers. Kolejna strona to jest klapeczka z miejscem na zdjęcie. No i oczywiście layout. Belly band tutaj będziemy mieć. Znaczy mamy, nie będziemy mieć. <laughs> Strona layoutowa. I jedyna strona layoutowa, gdzie jest miejsce na zdjęcie 10 na 10. Ponieważ mam tutaj tu sporo miejsca, także myślałam, że fajnie będzie wyglądać. Plus oczywiście zwykła kieszeń z tagiem i matami na zdjęcia. I tyle. Tak się prezentuje cały albumik. Mam nadzieję, że się spodoba Asi, że będzie zadowolona. I tak jak mówię, jest to niespodzianka, także zobaczę, <laughs> co Asia powie. Mam nadzieję, że jej się spodoba. To na tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. Troszkę zmian będzie czekało moje media społecznościowe, a na ile pozwoli mi Marysia. Także mam nadzieję, że będziecie mnie obserwować, zaglądać. I co? I jeżeli ktoś jest nowy, to serdecznie witam i zapraszam do subskrybowania. Buziaki kochani, do następnego filmu.